Shingeki no Kyojin, Attack on Titan, Atak Tytanów. Bez względu na to, na którą z tych nazw najczęściej natrafiacie lub której sami używacie, na ogół wiadomo, o jaką serię chodzi. No właśnie. Na myśl o Tytanach pierwsza do głowy przychodzi ta główna seria, 34-tomowa manga autorstwa Hajime Isayamy lub stworzone na jej podstawie anime o tym samym tytule. Stosunkowo mało jednak mówi się o pobocznych seriach Shingeki no Kyojin, a jeśli już ktoś coś w tym temacie wspomina, to jako pierwsze wymieniane są te dwa najpopularniejsze spin-offy mające adaptację anime: Bez żalu oraz Zagubione dziewczyny. W filmie tym chciałbym więc skupić się na spin-offie, o którym w porównaniu do tych wcześniej wymienionych mówi się zdecydowanie mniej. Przed upadkiem lub, jak mamy w oryginale, Before the Fall. Głównym powodem, przez który mówi się o tej serii tak mało, oprócz braku adaptacji anime, jest z pewnością fakt, że poza miejscem akcji, w którym rozgrywa się fabuła, nie jest ona zbytnio powiązana z wydarzeniami znanymi z serii głównej, a już na pewno nie ze znanymi nam bliżej z tej głównej serii postaciami. Czy zatem są między tymi seriami jakieś inne wspólne mianowniki? O czym jest Before the Fall i czy w ogóle warto się z tym zapoznać? O tym właśnie będzie mowa w tym filmie. Dodam też od razu w tym miejscu, że nie będę zdradzać dokładnego przebiegu fabuły, a omawianie ograniczę jedynie do niezbędnego minimum, głównie pierwszych rozdziałów. Shingeki no Kyojin Before the Fall zadebiutowało w grudniu 2011 roku jako powieść dla młodzieży, która do czerwca 2012 roku ukazała się w trzech tomach. Jej autorem jest Ryu Suzukaze, który ma na koncie również spin-offy z innych serii. Z kolei do zilustrowania tejże książki wybrano rysowniczkę Torres Shibamoto, która oprócz doświadczenia w ilustrowaniu nowelek była także odpowiedzialna na przykład za wykonanie projektów postaci do anime Trinity Blood. W sierpniu 2013 roku wystartowała publikacja adaptacji mangowej. Rysunki w niej wykonał Satoshi Shiki, którego polscy czytelnicy mang mogą kojarzyć z wydanej u nas przez wydawnictwo Waneko remake'u mangi Osamu Tezuki pod tytułem Dororo. Manga Before the Fall ukazywała się do roku 2019, a opowiedziana w niej historia zamknęła się ostatecznie w 17 tomach. Skoro wiemy już coś o autorach, czas przejść do fabuły, którą krótko omówię, opierając się właśnie na mandze. Owa fabuła rozpoczyna się kilkadziesiąt lat przed wydarzeniami znanymi z głównej serii. Członkom kultu fanatycznie czczącego tytanów udało się wtedy otworzyć zewnętrzną bramę w dystrykcie Shiganshina i wpuścić do miasta tytana.
Ten w kilka godzin zaprowadził w mieście chaos, doprowadzając do licznych zniszczeń oraz pożerając wielu ludzi. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że znany nam z głównej fabuły sprzęt do manewrów przestrzennych jeszcze nie istniał, w związku z czym pokonanie takiego olbrzyma nie należało do zadań łatwych. Ostatecznie jednak Tytan opuścił miasto samodzielnie, pozostawiając za sobą typowe dla tytanów pełne ludzkich zwłok wymiociny. Wśród takich wymiocin patrolujący miasto żołnierze odnaleźli martwą liderkę wspomnianego wcześniej kultu. Ta, jak się okazało, była w zaawansowanej ciąży i jej dziecku udało się przeżyć. Owym dzieckiem był chłopiec, któremu nadano imię Kuklo, choć o wiele częściej nazywany był po prostu dzieckiem Tytana. Kiedy podrósł, został uwięziony, w efekcie czego całe swoje wczesne życie spędził za kratami. W wieku nastoletnim chłopak został z niewoli wykupiony jako swego rodzaju trofeum dla szlacheckiego rodu Inocencio, żyjącego za murem Sina. Głowa tego rodu, Dario Inocencio, więził swój nabytek w okropnych warunkach, a ponadto pozwalał swojemu synowi Xaviemu fizycznie znęcać się nad więźniem, by, jak sam twierdził, jego potomek nabrał nieco doświadczenia, które pomoże mu w karierze wojskowej. Dario oprócz syna miał również córkę, Charles. Dziewczyna, wiedząc jak strasznie potrafią być tytani, nie mogła znieść faktu, że jeden z takich potworów jest trzymany przez jej ojca w piwnicy. Postanowiła więc własnoręcznie zlikwidować potencjalne zagrożenie, lecz ku swojemu zaskoczeniu dostrzegła, że Kuklo nie jest tytanem, a zwykłym człowiekiem. W przeciwieństwie do ojca i brata traktowała go więc jak człowieka, a przy tym nieco ucywilizowała, przekazując wiedzę o zwyczajach i historii ludzi żyjących wewnątrz murów. Pewnego dnia Charles dowiedziała się, że ojciec zamierza wydać ją za mąż, nie licząc się zupełnie z jej zdaniem oraz uczuciami. Podzieliła się tą nowiną z Kuklo, który w odpowiedzi na to zaproponował jej wspólną ucieczkę. Na tym pozwolę sobie zakończyć omawianie fabuły. Zdradzę jeszcze jedynie, że owa ucieczka przebiegła pomyślnie, choć po drodze nie obyło się bez komplikacji. Dzięki zdobytej od Charles wiedzy, Kuklo zyskał determinację nie tylko do wydostania się z niewoli, ale także do wyruszenia za mury, aby przekonać siebie oraz innych, że nie jest on dzieckiem Tytana. Jak łatwo się też domyślić, jego drogi szybko skrzyżowały się z żołnierzami korpusu zwiadowczego. O tym, jak potoczyły się dalsze losy Kuklo i Charles, możecie doczytać w mandze. Dlatego też przejdę teraz do tych nieco bardziej przykuwających uwagę elementów.
O jednym z nich wspomniałem już wcześniej, mianowicie brak sprzętu do manewrów przestrzennych. Jeśli zastanawialiście się kiedyś, jak zwiadowcy mogliby walczyć z tytanami bez niego, i to w dodatku nie wiedząc jeszcze wtedy o ich słabych punktach, tutaj możecie coś takiego zobaczyć. Pamiętacie może o mieście fabrycznym, o którym mowa była w mandze w tomie numer 4 oraz szóstym odcinku pierwszego sezonu anime? Podejrzewam, że w większości nie, bo w głównej serii jedynie o tym wzmiankowano. Tutaj natomiast autor pokazał nam nie tylko to miasto, ale i sposób oraz tworzywo, z jakiego powstaje broń, którą posługują się żyjący za murami żołnierze. Podobnie jest zresztą z dystryktem podziemnym, jednakże ten akurat został zaprezentowany później w innym spin-offie, Bez żalu. Dlatego też wspominam o tym tylko w charakterze ciekawostki. Skoro mowa o tym, co było już jakiś czas temu, cofnijmy się nieco w czasie. Osoby, które zainteresowały się główną serią Ataku Tytanów w okresie, gdy anime miało zaledwie jeden sezon, z pewnością pamiętają jeszcze, jak to było, gdy świat za murami był dla fanów taką samą tajemnicą, jak dla samych postaci. A o Erdi czy Mare nikt wtedy nawet nie myślał. Before the Fall akcja toczy się na długo przed tymi wydarzeniami, w związku z czym daje to możliwość ponownego poczucia tamtego klimatu i poznać zupełnie nową historię, która dzieje się na tamtym etapie fabuły. Jednakże, na wypadek gdyby komuś sama walka z tytanami nie wystarczyła, autor nie poprzestał jedynie na klimatach zbliżonych do tych z pierwszego sezonu anime. Wplótł bowiem w fabułę odrobinę nieco bardziej złożonych elementów, jak choćby parę intryg podobnych nieco do tych z wątku o zamachu stanu, zaadaptowanych w pierwszej połowie sezonu trzeciego. Skoro mowa o fabule, w tej przewijają się oczywiście różne postacie oraz różne historie z nimi związane, lecz na pewnym etapie splatają się one ze sobą, a ich wspólnym mianownikiem jest chęć stworzenia sposobu na skuteczną walkę z tytanami. Mówiąc wprost, jedną z czołowych postaci Before the Fall jest człowiek, który wynalazł sprzęt do manewrów przestrzennych i zapoznanie się z tym spin-offem pozwoli wam dowiedzieć się, jak tego dokonał. Skoro mowa o postaciach, osobiście postaci z Before the Fall w większości nie polubiłem i widzę w nich największy mankament, przynajmniej tej mangowej adaptacji. Główny bohater, Kuklo, jest postacią bardzo prostolinijną, ale przez to też dosyć nudną. Obiecałem ograniczyć w tym omówieniu spoilery, przez które niezbyt mogę rozwinąć tę myśl. To też wspomnę jedynie, że nie jest to ten typ postaci, która jakoś głębiej analizuje otaczający go świat, a bardziej skupia się na swoim celu i dążeniu prosto do jego realizacji.
Niewiele lepiej jest z jego przyjaciółką Charles, u której jeszcze można mówić o jakimś rozwoju, choć nie jest to też nic nadzwyczajnego. Oczywiście nie są to jedyne postacie w tym komiksie. Ba, jest ich tam całkiem sporo, lecz z przeważającą większością jest niestety zbliżony problem. Zdecydowanie najciekawszą postacią jest tu wspomniany wcześniej wynalazca sprzętu do manewrów przestrzennych, którego historia jest w miarę interesująca i na tej podstawie można trochę szerzej omówić jego charakter i osobowość. Co do całości fabuły Before the Fall, bez wchodzenia w szczegóły mogę zdradzić, że nie obfituje ona aż tak w zwroty akcji kojarzone zwykle z serią główną. Ale mimo to w moim odczuciu jest względnie dynamiczna i przede wszystkim stabilna pod kątem tego wcześniej wspomnianego klimatu. Autor miał kilka własnych pomysłów na pewne rzeczy i całkiem fajnie dopasował je do świata przedstawionego i stworzonego wcześniej przez Hajime Isayamę. Wydaje mi się jednak, że nawet jeśli manga ta dostanie kiedyś adaptację anime, to nie będzie na nią aż takiego hype'u i wrzawy, jakie towarzyszyły serii głównej. Postacie w tym spin-offie nie należą do specjalnie charakterystycznych, a do tego dochodzi wspomniany już wcześniej brak zaskakiwania odbiorcy co rusz to nowymi, zupełnie nieznanymi dotąd faktami. Mimo tego, mając porównanie z tą niekiedy nieco chaotycznie prowadzoną historią pana Isayamy, być może niektórzy bardziej docenią właśnie to bardziej ukierunkowane i jednolite klimatem Before the Fall. Obojętnie jakie kto miałby do tego podejście, myślę, że dla osoby, która interesuje się uniwersum serii Shingeki no Kyojin, z pewnością będzie to pozycja warta zapoznania, właśnie przez wzgląd na to, że dzieje się ona w świecie tytanów i jest uzupełnieniem niektórych kwestii nierozwiniętych w serii głównej. Na koniec jeszcze kwestia, która z pewnością już na starcie zainteresowała największych fanów Shingeki. Czy Before the Fall jest kanonem? Mimo tego, że Before the Fall jest oficjalnie wydawaną mangą od tego samego wydawnictwa co seria główna, to osobiście nie znam żadnej wypowiedzi Hajime Isayamy, w której jakkolwiek odnosiłby się do tego spin-offa. Jeśli jednak, podobnie jak w przypadku Bez Żalu, jako wyznacznik kanoniczności przyjmiemy odwołanie się autora serii głównej do tego, co znajduje się tylko w serii pobocznej, to jest takie odniesienie i znajduje się ono w 107 rozdziale. W rozmowie z Kiyomi Azumabito Zeke Yeager wspomniał o tak zwanym wybuchowym lodzie, minerale będącym głównym paliwem sprzętu do manewrów przestrzennych. Nie pojawił się on wcześniej w głównej serii, natomiast wzmianka o nim pojawiła się w 36 rozdziale Before the Fall, ponad rok przed publikacją rozdziału, w którym starszy z braci Yeager spotkał ambasadorkę kraju Hizuru.
To byłoby na tyle, jeśli chodzi o to, co moim zdaniem warto wiedzieć i co ja uważam na temat tychże pobocznych tytanów. Dajcie znać, czy czytaliście już Before the Fall i co sądzicie o tej serii, a jeśli nie czytaliście, to czy niniejsze omówienie zachęciło was w jakimkolwiek stopniu do zapoznania się z tym spin-offem. Mnie osobiście jakoś szczególnie nie zachwycił, ale mimo to poznanie zupełnie innej historii osadzonej w uniwersum Shingeki no Kyojin było całkiem interesujące i sądzę, że równie interesujące może być dla wszystkich innych fanów Ataku Tytanów.